Ej, dzwoni, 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 słuchajcie, odbieramy, uwaga. Halo?
Coś mam jakieś e, kołatanie serca i e, więc myślę, że
Kiedy woda się gotuje, wkładam kalafiora na łyżce, żeby nie prysnąć gorącą wodą. Jeśli zabraknie tutaj właśnie tak jak mi, to można albo go rozdzielić, albo dolać wody gotującej się z czajnika. Zaraz to zrobię. Słuchajcie, chlasnąłem to nożem. Nie wiem, jak to zrobić profesjonalnie, ale muszę mieć miejsce na coś takiego. I tutaj, patrzcie, kładę sobie takie naczynie do parowania i położę tutaj swojego łososia. Tak to trzeba zostawić na piętnaście minut. No i teraz ma się free time na przykład na Instagramie. Łososia przykryłem. Też jestem ciekawy, czy ten łosoś nie przejdzie tym kalafiorem, bo byłoby chyba niedobre. No ale spróbuję. Nigdy jeszcze tego nie robiłem. Właśnie zawsze kasza była na dole i, i coś na górze. No a kasza nie dawała takich wrażeń smakowych, a to wszystko przez siarkę, ale ja lubię bardzo kalafiora, więc go z chęcią zjem. Mówi się, że na tej diecie bardzo szybko się chudnie. Tak, traci się na masie ciała, ale nie na masie tkanki tłuszczowej. Zdecydowana większość tego, co tracimy na początku tej diety, jest to glikogen. Glikogen jest to nasza zapasowa glukoza. Zjemy, to nadmiar glukozy jest po prostu magazynowany w wątrobie. Tam jest go niedużo, ale on wiąże bardzo duże ilości wody. Cztery razy więcej niż waży sam glikogen. Plus glikogen mamy w mięśniach. Więc to, co na początku się dzieje, pustoszeje glikogen, ponieważ gdy brakuje glukozy w naszym organizmie, bo jej nie dostarczamy, to wtedy rozkładany najszybciej jest glikogen. Wraz z tym glikogenem uwalnia się woda, czyli od razu wszystko nam wylatuje, ale to nie jest tkanka tłuszczowa. A pamiętajmy, że odchudzanie to jest utrata tkanki tłuszczowej, a nie spadek masy ciała na wadze. A jak już mówiłem, dieta keto w dłuższej perspektywie wykazuje podobny skutek odchudzający do innych konwencjonalnych diet. Słuchajcie, wyłowiłem trochę kalafiora i okazało się, że on już jest praktycznie dobry. To jest taki lekko al dente, więc muszę go wyjmować. No a najwyżej łosoś jeszcze zostanie tutaj na trochę. Zobaczcie, łosoś też wygląda już w miarę spoko, ale dam mu jeszcze chwilę, posypię ziołami wielkiej ilości wody szpinak mrożony i on się tutaj zrobi. I moje danie jest gotowe. W międzyczasie zrobiłem ten szpinak i dodałem tutaj jeszcze oliwę do szpinaku i trochę na kalafior, więc wygląda tak. Wiecie co? Mam takie nieodparte wrażenie, że jeśli dałbym to danie komuś, kto chce być na keto, to już z samego wyglądu powiedziałby, że nie tak sobie myślał o diecie keto, ponieważ dieta keto kojarzy się z boczkiem, ze smażonym, nie wiem, z szynkami, z tłustym mięsem. Ja tutaj skrapiam Cytryną mojego łososia. Łosoś wygląda obłędnie. Yy, kalafiorek już próbowałem, przepyszny. Ja lubię bardzo kalafior, ale wcześniej, jak byłem mały, nie lubiłem. Także to się zmienia z wiekiem. Jakbym miał śmietanę, to bym trochę dodał śmietany jeszcze, żeby był taki z tego wyszło szpinak w sosie śmietanowym. Nie mam w lodówce ani śmietany, ani masła. Wiem, że niektórzy właśnie też dodają masło do kalafiora, ale ja nie potrzebuję, bo i tak jest pyszny. Wiecie, to jest też tak, że ja mógłbym tego łososia zrobić sobie samego i go zjeść samego. Nie wiem, na przykład usmażonego. Jakby moją misją jest to, żeby pokazać najbardziej wartościowe wersje tych diet. Ja wiem, że na przykład nie wszyscy lubią kalafior i szpinak. Ja tutaj to połączyłem, no ale niestety mam ograniczone możliwości. Tak jak w śniadaniu brakowało mi chleba, tak tutaj nie brakuje mi żadnych ziemniaków ani kaszy, bo mam kalafiora w zamian za to i to mi rekompensuje. Bo jest obłędne, naprawdę pyszne. Mówi się o tym, że dieta ta daje niejaką euforię, znosi zmęczenie i poprawia samopoczucie. Może spowodowane jest to tym, że nie mamy wahań glikemii, a może jest to po prostu zwykłe placebo. Badania pokazują, że samo pomyślenie o zmianie diety już wzbudza w nas pozytywny nastrój. Co na pewno jest pozytywne w tej diecie, że nie je się słodyczy. A teraz jeden z najłatwiejszych posiłków, jaki kiedykolwiek przygotowałem. Dlatego, że wcale nie muszę ich przygotowywać, bo to jest całkowicie gotowe. Znalazłem to na jednym z forum na diecie keto Diet, e, keto Diet, e, ściślej. Tylko serek wiejski, sam serek wiejski, bez dodatków. Ja zazwyczaj jem co trzy cztery godziny, pięć posiłków, więc nawet jeśli miało być cztery, to jest taki dodatkowy, w razie co, w razie ktoś był głodny. Powiem wam, że ja naprawdę byłem zaskoczony, jak zobaczyłem, że taki posiłek można zjeść, bo ja w ogóle nie myślałem, że nabiał to jest tam sporadycznie. To bardzo dobrze, mam skąd czerpać wapń. Nie patrzymy tylko na makroskładniki, żeby się zgadzało, tak? Zadzwonimy też do kolegi i zapytamy, jak jemu się powodzi, bo wiem, że on miał zaczynać. Dzwonimy. Halo, halo. Ups, chyba się nie uda. Dieta zajmuje zbyt dużo czasu, nie ma czasu odebrać. Ej, dzwoni, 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 słuchajcie, odbieramy, uwaga. Halo?
Halo?
Cześć, cześć Karol, to Damian. Możesz chwilę? Masz minutę?
No, no, no. Mam.
Bo wiesz co, no chciałem zadać dwa pytania odnośnie tej diety keto. Pierwsze z nich to skąd się wziął pomysł na to, a drugie, co jest w niej najtrudniejsze.
No dobra. Pomysł? Co było najtrudniejsze?
Mhm.
Pomysł wziął się od mojego brata, który jest na tej diecie już chyba z rok.
Rok, tak?
I no, otwiera teraz chyba nawet własny sklep właśnie z wysokotłuszczowymi rzeczami.
Mhm.
I od niego wziął się pomysł w sumie tak na próbę. A co było najtrudniejsze?
Mhm.
No nie wiem, mi pasowała mega ta dieta, a najtrudniejsze było dla mnie chyba, no nie wiem, no jak się wychodziło gdzieś, czy picie alkoholu, trzeba szukać, wiesz, jakby alkoholu niesłodzonego, jakichś likierów i tak dalej, tylko czysty alkohol.
Mhm. Mhm.
I no, no, no i podczas y, picia, żeby się pilnować, żeby nic nie zjeść z węglami, nie?
Mhm. <laughs> Ostatnio miałeś urodziny, to jakby już nie byłeś wtedy w keto, czy dałeś sobie jakiś tam czas, czy w ogóle już nie jesteś?
Nie, nie byłem, nie byłem, nie byłem. Y, Nie byłem, bo nie zbadałem się przed tym, jak wchodziłem ostatnio w keto i coś mam jakieś e, kołatanie serca i e, więc myślę, że jeśli będę wchodził, no to znowu to pójdę sobie sobie badania zrobić.
Aha, bo myślisz, że to mogło mieć wpływ na to, tak? W sensie dieta?
Tak, myślę, że tak, myślę, że po prostu wysoko, wiesz, tłuszczowa dieta może też jakoś tam oddziaływać. Niby piszą ludzie, że, że oddziałuje dobrze na serce, ale też, też są podzielone zdania mega, no, jeśli chodzi o to.
Mhm. No dobra, to mega, mega, mega informacja. Także dzięki wielkie. Yy, no, a, a tak ogólnie to co tam?
Spoko, nie ma problemu.
Już teraz już nie nagrywam.
W porządku.
Już jest, że ten...
Gotuję, gotuję sobie obiad.
Pewnie makaron, a, <laughs> ziemniaki. Skończyłem rozmowę, jestem pod takim wrażeniem, że potrafił sobie ogarnąć, że ta dieta może wpłynąć źle na jego zdrowie i dlatego przerwał ją, żeby zrobić badania, żeby zobaczyć, czy to na pewno to, czy coś jeszcze, czy może to jest coś innego. I to jest niesamowite, bo część osób jakby na tyle jest wkręcona w diety, że mówi, że ta jest najbardziej odpowiednia dla niego i będzie stosować mimo wszystko, mimo że wiecie, tam się wszystko wala po drodze, zdrowie, ale on robi odwrotnie, czyli tak jak robią badania. Czyli nie przekręca opinii na tyle, żeby wpłynęło na jego psychikę, żeby, żeby ją stosował dalej, tylko poddaje wątpliwościom. I to jest naprawdę wielki, wielki szacunek i dziękuję Ci za to. To są wyniki, które mi się udało osiągnąć. Tak obniżasz spożycie węglowodanów, czy nie jesz czekolady, pizzy.